Z... <laughs> I teraz zapomniałam, jak on się nazywa. Shinya Kimura. <laughs> Jeszcze raz. Cześć, to nie Andrzej. Jestem Monika i dostałam bardzo, bardzo przyjemne zadanie przetestowania tej maszyny. Jest to Yamaha XSR 125 i chciałabym Wam dzisiaj kilka słów o tym opowiedzieć. Żeby w pełni opowiedzieć o tej maszynie, musimy się najpierw cofnąć do roku 2015 i chwilę sobie pogadać o całej idei Faster Sons, bo to jest idea, z której ta maszynka się wywodzi. I teraz, o co chodzi? W roku 2015 jedna z głównych mądrych głów w Yamasze skontaktowała się z Shinya Kimurą, czyli bardzo znanym projektantem motocykli customowych, który w ten czas mieszkał w Los Angeles. No i co oni zrobili? Dali mu MT-07 i powiedzieli mu, żeby się bawił. I on z tego MT-07 zrobił customa, zresztą bardzo przyjemnego, i potem ten custom dał początek maszynie, która nazwała się XSR 700 i był to niejako hołd złożony wcześniejszym modelom Yamahy, czyli XS1 i XS650. No, trochę tam było kontrowersji, bo to była jednak tak naprawdę MT-07 przebrana w ładniejsze customowe ciuszki, ale historia jest taka, że Yamaha postanowiła wziąć nowoczesne maszyny z nowymi podzespołami działającymi, ubrać je ładnie i ich wyglądem nawiązać do maszyn starych, dobrze znanych, czyli właśnie XS1 i XS650. No dobra, potem po tej XSR 700 pojawiła się XSR 900, a teraz mamy do czynienia z XSR 125. I teraz, co jest fajne w tej całej idei Faster Sons? Bo Faster Sons to tak naprawdę mają być dzieci tych poprzedników, które są szybsze, lepiej działające i współczesne. Faktycznie tak jest, to jest współczesny, fajny motocykl, który jeździ bardzo przyjemnie.
I do tego jest cały pomysł, że można sobie, słuchajcie, dokupić akcesoria i można sobie te motocykle troszkę poprzebierać. Czyli możesz sobie zmienić kierunkowskazy, możesz sobie wybrać kolor jeden z trzech, jest czerwony, żółty i czarny. I do tego oczywiście masz całą gamę ciuchów, w których możesz przebierać, są jakieś tam koszulki, czapki itp. Itd. Cała idea jest bardzo, moim zdaniem, przyjemna w odbiorze, wszystko to ładnie wygląda. No ale teraz przejdźmy do tego, jak ta maszyna jeździ. Gdybym miała określić ten motocykl jednym słowem, powiedziałabym, że on jest przyjemny. I teraz, dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim naprawdę przyjemnie się nim jeździ. Oprócz oczywiście pewnie mnóstwa innych aspektów technicznych, myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na silnik, bo Yamaha jest bardzo sprytna. Tą samą jednostkę wsadziła do wszystkich swoich 125, czyli ten sam silnik znajdziecie w MT125 i w R125. Co jest wyjątkowe, jak na motocykle o pojemności 125, to to, że ten silnik ma zmienne fazy rozrządu. No i o co tu chodzi? Chodzi o to, że dzięki temu tym motocyklem się jeździ naprawdę fajnie i na niskich, i na wysokich obrotach. Co jeszcze? Jeszcze na plus, moim zdaniem jest to, że oprócz tego, że zawieszenie mamy to samo, co w MT125 i w R125, to ono jest troszeczkę inaczej ustawione. I przez to, że jest trochę inaczej ustawione, jest bardziej miękkie. Moim zdaniem do miasta to jest naprawdę super rozwiązanie, bo to właśnie sprawia, że ta jazda jest taka niewymuszona, taka, wiecie, lekka, fajna, no i właśnie, przyjemna. No dobrze, wygląd, rzecz wiadomo, subiektywna, ale chciałam troszeczkę o tym Wam opowiedzieć. Jak się na ten motocykl spojrzy, to on jest, w mojej ocenie, ładny. Fajna jest linia, przyjemnie się na tym siedzi, naprawdę tutaj wszystko jest spoko. Podoba mi się też to, że jest wybór kolorów, mamy, tak jak już mówiłam wcześniej, czerwony, żółty i czarny. Moim zdaniem żółty wygląda super. Do paru rzeczy mogłabym się przyczepić, ale też warto wziąć pod uwagę, że ten motocykl, jeżeli chodzi o Yamahę, jest w naprawdę przyzwoitej cenie. Bo za motocykl gotowy z pudełka, z naprawdę spoko podzespołami, który po prostu działa i jest porządną 125, zapłacimy tutaj trochę ponad 19 tysięcy. Jest to najtańszy motocykl 125 obecnie w ofercie Yamahy.
No dobra, do czego bym się troszkę przyczepiła, aczkolwiek pamiętajcie, to jest moja estetyka, więc jakby nie musicie się ze mną zgadzać. Chciałabym zobaczyć tutaj okrągłe lusterka. Myślę, że bardzo fajnie pasowałyby do okrągłej lampy i oddawałyby nieco bardziej ten retro klimat. Idealne byłyby aluminiowe, ale dobra, rozumiem, cena, więc z plastikowymi już bym się mogła zaprzyjaźnić. Co dalej? Fajne byłyby szprychy w kołach, natomiast no tutaj też wiadomo, księgowi Yamahy myślę, że są mądrzejsi ode mnie i pewnie to wszystko zostało tu mocno przeliczone, więc do tego delikatnie mogłabym się przyczepić. No i myślę, że przyjemny byłby jednak tradycyjny zegar z wyświetlaczem. No ale tak jak mówię, to jest moje subiektywne wrażenie. Rozumiem, z czego mogą wynikać te jakby wizualne decyzje Yamahy i ogólnie muszę Wam powiedzieć, że gdybym była na etapie zastanawiania się nad zakupem motocykla klasy 125, to ta Yamaha byłaby mocno brana pod uwagę. Jej największym konkurentem myślę, że może być CB125 z Hondy. I tutaj trochę mi się marzy taki test porównawczy. Natomiast, no co, prawda jest taka, za dość przyjemną cenę w kategoriach oczywiście Yamahy dostajesz naprawdę przyjemny motocykl, którym już spokojnie możesz sobie pośmigać po mieście i nie tylko, dlatego że te opony pozwalają nam na jazdę po szutrach, więc myślę, że to jest taki bardzo motocykl, który da Ci dużo radości nie tylko w mieście, no ale też możesz sobie gdzieś tam poszaleć, powiedzmy na polnych drogach, więc to na pewno jest też na plus. Podsumowując, w mojej ocenie Yamaha XSR 125 to naprawdę fajny motocykl do rozpoczęcia swojej przygody z motocyklami w ogóle, a dodając do tego opcję różnych super ubranek i akcesoriów w idei Faster Sans, myślę, że może być zaproszeniem do naprawdę spoko zabawy.